Dzień dobry. Sprawdzimy sobie w kartach Lenormand, co nam się dzisiaj pokaże i dla kogo to będzie. Jaka nam się przedstawi sytuacja. Pozwólcie, że sobie rozłożę troszeczkę karty i zobaczymy, co tu będzie. Co nam się ukaże. Uhu. Ostro się dzieje. Ach, Boże. I zaczynamy. A więc pokazuje nam się sytuacja taka. Dom, stabilizacja, bezpieczeństwo. Tu były jakieś tajemnice. Pokazują się nam tajemnice, pokazują też się informacje, wiadomości, które przechodziły gdzieś tak z boku. Dodatkowo mamy czas, gdzie ktoś musiał coś odwalić. Czyli była sytuacja, że mogły się narobić jakieś problemy odnośnie tego domu, zakończenie, dwa życia lub ewentualnie ktoś miał podwójną twarz, nie był do końca szczery. Tu jest zamykanie jakiegoś etapu w waszym życiu. Ktoś będzie się odsuwał, będzie odchodził, będzie po prostu szedł w swoją drogę. To jest zakończenie. Karta mówiąca również pokazuje nam się, że wiadomości dochodzą. I to może być jakaś młoda kobieta, która była stabilizacją albo chciała mieć tą stabilizację z kimś, mogła być w relacji z trochę starszym mężczyzną. Tutaj były jakieś wiadomości, albo przyjdą te wiadomości odnośnie zakończenia. Ktoś może się otworzyć, po prostu powiedzieć, albo ona powie tej osobie, że jest koniec, że jest definitywne zakończenie, że jest odejście, że musi w końcu przerwać coś, co jej nie służy i odejść, odsunąć się od tej danej sytuacji. Tu są wybory, wybory przed tą osobą jak najbardziej. To jeszcze jest w tajemnicy trzymane przed jakimś mężczyzną. Tu się pokazuje mężczyzna, mężczyzna, bardzo przystojny mężczyzna. Bardzo przystojny mężczyzna. Mężczyzna może być obcokrajowcem, niekoniecznie, ale też może mieszkać za granicą, może gdzieś wyjeżdżać, może pracować na statkach, może pracować też jako, nie wiem, w biurze wycieczek, bo też może takie coś być. Ale pokazuje się ten mężczyzna. Mężczyzna w tajemnicy ma do kogoś uczucia. Możliwe, że to był partner. Oni tu są pokazani, że są odwróceni do siebie plecami, czyli zakończenie czegoś. I ten mężczyzna tu się pokazuje, że on ma gdzieś do kogoś jakieś uczucia.
Możliwe, że ten mężczyzna będzie chciał wyjść do tego kogoś z uczuciami. Wyszukiwanie jakichś wiadomości się pokazują. Problemy, które mogły się nawarstwiać z kimś albo się nawarstwiły przez kogoś u tego człowieka w życiu. Pokazuje się komunikacja, pokazuje się też, że to odchodzi. Tu jakiś cykl też się zakończa w życiu tego człowieka i pokazuje się, że tutaj tylko czas, jeszcze tylko czas jest do tego, by po prostu ruszył z kopyta. Dorzucimy sobie. Tutaj się pokazuje spełnienie, pokazuje się to, że pewien okres w życiu tej kobiety, o której wspominałam wcześniej, będzie dobiegał końca. Tutaj to musiało być, to było tak jakby zapisane w księdze, to jakby było już zaprojektowane odgórnie, że to musiało coś być. Koło tej kobiety jest przyjaciel, jak najbardziej, przyjaciel, przyjaciółka, który wspiera, który otacza ją ciepłem, który daje jej jakieś po prostu zaufanie, ale też i stabilizację, bezpieczeństwo ten człowiek jej daje w okresie takich trudnych przejść, w okresie tych trudnych chwil, które są w obecnej chwili u nich. I tu dopiero będzie zbieranie tego, co się po prostu zasiało, czyli jeżeli była jakaś osoba przy kimś, przy waszym domu, pokazuje się, że tutaj będzie odchodzenie. Relacja mogła się rozpaść przez jakąś kobietę. Kobieta mogła być starsza. Kobieta mogła być starsza, tu się pokazuje definitywnie, że rozłam był. Pokazuje się przy tej kobiecie ktoś wredny, jakaś inna kobieta wredna, fałszywa, udająca przyjaciółkę, która mogła do tego odnośnie wiadomości doprowadzić, że jest jakiś rozłam, był jakiś rozłam w relacji tej młodej kobiety. Tutaj pokazuje się czas zakończenia, ale też i wzrostu z powrotem między jakimś młodym mężczyzną. Możliwe, że to jest mężczyzna, ten, o którym wspominałam. I pokazuje się karta słońca, coś zaczyna się układać i ktoś wychodzi z uczuciami. Tu się pokazuje, że ta kobieta lub ten mężczyzna ma klucz do serca tej kobiety. Odnośnie tego faceta, który chce wyjść z jakimiś uczuciami, pokazuje się, to może być ten przyjaciel, który chciał wyjść z uczuciami albo udawał przyjaciela, by też wskórać coś i rozbić też. Czyli tutaj tak, jedno miało babę, drugie miało chłopa jako przyjaciela i tu ten przyjaciel będzie wychodził do tej młodej kobiety z jakimiś uczuciami. Ale czy to się spełni? Chwilowo nie. Czemu? Bo głównym celem tej kobiety są dzieci. Dzieci, bezpieczeństwo, stabilizacja, przypływ finansowy. I tu jeżeli były jakieś problemy, to pokazują się, że odchodzą. Czy jest na chwilę obecną możliwość, żeby oni się połączyli? Raczej nie sądzę.
Tutaj ten wybór, wiadomość, wybór się pokazuje. Zakończenie pierw musi być jakiegoś etapu w życiu tej kobiety, doprowadzenie do równowagi po prostu całej sytuacji i dopiero tutaj mamy wiadomość pozytywną odnośnie na przykład założenia rodziny lub zaczęcia się spotykania z tym mężczyzną. Także ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. Ściskam Was, całuję, pozdrawiam serdecznie. Jest ta możliwość na tą stabilizację, owszem, jak najbardziej. Jest, aha, jeszcze sprawdzimy znaki. Jest ta możliwość na stabilizację, jest ta możliwość na bezpieczeństwo. I jest też możliwość, że co niektórzy będą wyjeżdżać, więc zobaczymy, dla kogo to było. Rak się pokazuje, byk się pokazuje, strzelec się pokazuje, wodnik się pokazuje, bliźniak się pokazuje i baran się pokazuje. Ile ja tu ich wyciągłam? Raz, dwa, trzy, cztery, sześć. Dobrze. To dla tych osób były czytania. Bierzcie tylko to, co z Wami rezonuje. Jeżeli coś nie rezonuje, no to niestety odrzucamy.